No, co mam powiedzieć, też tak mi się wydaje i no, czas pokaże, czy to już będzie następna walka, czy jeszcze będę musiał raz udowodnić to, że na to zasługuję.
Mhm. Czy w tej nie za długiej walce były jakieś takie trudne momenty, które Marcin ci sprawił?
Znaczy, czułem tą jego siłę fizyczną gdzieś tam, jak już się skleiliśmy, było to zwarcie, to czułem, że faktycznie jest mocny, kawał chłopa ma warunki i faktycznie ma tą siłę, o której jego przeciwnicy wcześniejsi mówili.
Mhm. Czy po pierwszym knockdownie wiedziałeś już, że tak naprawdę koniec walki się zbliża?
Nie, dość mocno zaatakował z dołu, jeden cios poczułem, który uderzył z dołu, akurat ciosy, które wymienialiśmy gdzieś w stójce mnie ominęły, ale w jednym momencie gdzieś fajnie się skręcił, zrobił sobie miejsce i zadał cios dosyć mocny, mówię, w parterze. No i tak naprawdę ja tam musiałem walczyć o to, żeby tę pozycję skontrolować i żeby uderzać z góry, nie?
Mhm. Jeszcze pociągnę wątek oczywiście tej zbliżającej się walki o pas. Czy chciałbyś, żeby to tak, wiesz, takie wysłać powiedzmy przesłanie, że chciałbyś, żeby to był już kolejny pojedynek?
Znaczy, no nie jestem jedyną osobą decyzyjną, tak mi się wydaje, w tej kwestii. Ja oczywiście czuję się gotowy i chciałbym taką walkę dostać, ale no jest menadżer, są moi trenerzy, wiadomo, są właściciele KSW, no to jest co najmniej w 4-5 osób decyzja, także no czekam, zobaczymy, co będzie dalej.
To powiedz, jak na ten moment właśnie oceniasz mistrza, czyli Tomasza Narkuna. Co o nim możesz powiedzieć?
No, to jest mistrzem, wiadomo, no nie mogę nic złego powiedzieć, no. Tomek rozwija się bardzo dobrze w tych płaszczyznach uderzanych, wiadomo, jakim jest grapplerem. Zapasy też cały czas szkoli, ma bardzo dobrą bazę gdzieś tam, wiadomo, sparring partnerów i trenerów, no i jest dobrym przeciwnikiem na pewno, będzie dobrym przeciwnikiem.
Czy gdyby następna walka nie była o pas, to masz jakiegoś rywala, z którym chciałbyś się zmierzyć tutaj w KSW?
Nie. No to już zależy od włodarzy, tym bardziej, że w tych 5 ostatnich moich pojedynkach 3 razy rywal doznał kontuzji i była gdzieś tam zmiana na ostatnią chwilę, także no, ważne, żeby te walki się odbywały w miarę często. Wiadomo, że w tym roku jako jedynym zawodnikiem miałem okazję stoczyć trzy walki dla KSW. Jeżeli w przyszłym roku uda się to powtórzyć, no to będę bardzo szczęśliwy. Jeżeli stoczę 2 walki, no to też będzie okej. No.
Czy poddania smakują tak samo jak nokauty?
Według mnie nokauty smakują lepiej, ale no wiadomo, że każde zwycięstwo przed czasem smakuje lepiej od tego na punkty.
Teraz odpoczynek, czy od razu wracasz na matę i trenujesz już do następnej walki?
Aktywny wypoczynek na pewno, przynajmniej 2 tygodnie aktywny wypoczynek, potem będzie ten okres świąteczny, także też myślę, że będzie ciężko zebrać gdzieś tam chłopaków do tego treningu, ale no nie zamierzam robić na pewno przerwy, 2 tygodnie aktywnego wypoczynku, a potem jeżeli oczywiście będą warunki, no to wracam na treningi, może jakieś wyjazdy.
Te trzy walki to jest tak idealnie dla ciebie stoczyć w roku, czy chciałbyś stoczyć, nie wiem, więcej gdzieś za granicą jeszcze? I właśnie czy kontrakt obecny zabrania ci takich walk?
Nie, no z tego co wiem, za granicą nie ma przeciwwskazań żadnych, no ale jeżeli będę dostawał minimum te 2, a tak jak w tym roku 3, no to wcale nie będę tych walk szukał. Myślę, że jedna to by było stanowczo za mało, 4 no to jest dobre tempo, naprawdę wysokie. No od 2 do 4 walk to jest tak optymalny, wiadomo, poziom dla zawodnika.